Uwaga. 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 Cześć, kochane moje. Cześć, kochane, chodź do domku. Chodź do domku, Miluniu. Cześć. Cześć, kochana. Cześć, kochana, ojejku. Buzi, buzi. Tak, moja niunia. Moja niuńka kochana. Tak, zaraz się utulimy. Zaraz się utulimy, tak. Zaraz się utulimy. Tylko zamknę drzwi. Tak? Tak. Ojej. Ojej, moje wspaniałe. Moja kochana. Tak, no chodź na tuli tuli. No chodź, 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 tak. Och, moja niuńka, moja, moja, moja niunia. Moja. Gdzie jesteś, ojejku? Ale radość. Jaka radość, kochanej mojej. Ojoj, no już, już. O już, już, kochane moje. Tak. Moja kochana, moja niuńka. Ach, musiała się napić wody, bo przecież... Chodź, chodź, niuńku. Ojejku, jak ona, jaka ekscytacja kochanej mojej. Tak. O, tak. Moja kochana.